Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. Do tej pory na moim kanale zaprezentowałem Wam kilka rozwiązań, jeżeli chodzi o przetrzymywanie kryptowalut. Mam tutaj na myśli portfel papierowy, jakim jest MyEtherWallet, czy też portfele software'owe typu MetaMask, czy też Exodus. W dniu dzisiejszym troszkę inna sytuacja. Zaprezentuję Wam portfel sprzętowy Ledger Nano S. To jest BK World, ja mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Jeśli chodzi o portfele sprzętowe, tak jak widzicie tutaj na ekranie, są to portfele, które fizycznie istnieją, tak? W tym wypadku Ledger Nano S, jeśli sobie się przyjrzymy bliżej, jest to urządzenie, które wyglądem przypomina pendrive. Urządzenie, które fizycznie dosłownie możecie schować, oczywiście ówcześnie przesyłając swoje kryptowaluty. Jeśli jesteście holderami, czy też hodlerami, jak się mówi tutaj kolokwialnie w naszej branży, możecie przelać swoje krypto, schować to w bezpiecznym miejscu. Oczywiście, jeżeli chodzi o portfele sprzętowe, to tutaj również mamy do czynienia z frazami, które pozwolą Wam w przyszłości odzyskiwać, bo powtórzę się pewnie już kolejny raz, ale żebyście też to dobrze zrozumieli. Ten nośnik, ten pendrive, ten portfel sprzętowy tak naprawdę jest tylko bramką dostępu do Waszych kryptowalut, ponieważ tutaj fizycznie nie zapisujecie kryptowalut, ale tak naprawdę klucze prywatne, które dają Wam możliwość dostępu do wchodzenia w interakcję z blockchainem. Jeśli na przykład zdeponujecie sobie tutaj kryptowalutę Ether czy też Bitcoin, to tak naprawdę tutaj jest tylko zapisany klucz prywatny, który umożliwia Wam dostać się do Waszych środków, które są fizycznie zapisane w księdze rozliczeń blockchaina Ethereum czy też Bitcoina, tak? Na tym polegają właśnie tego typu urządzenia. Jak widzicie, urządzenie bardzo, bardzo małych wymiarów, dwa fizyczne przyciski, bardzo fajnie wykonany, szczotkowane aluminium, troszkę może nie najtańszego plastiku, ale plastikowa obudowa, wejście na mini USB. W opakowaniu oczywiście tutaj razem z Ledgerem przychodzi instrukcja obsługi, kabel USB, smycz, jak i oczywiście instrukcja, tak? Instrukcja po angielsku, którą warto oczywiście przeczytać, zapoznać się Co tutaj ciekawego producent Wam napisał, ale jeżeli spojrzymy na zawartość tego pudełka, to tutaj najważniejsze rzeczy to są właśnie te trzy karteczki, tak? Trzy karteczki, które pozwolą Wam tutaj swobodnie zapisać 24-wyrazowy seed, frazę seedową, która w przypadku, kiedy byście utracili to urządzenie, czy też coś by się z nim fizycznie stało, to pozyskując tego typu nowe urządzenie, jesteście w stanie odzyskać swój klucz prywatny, tak naprawdę swoje zasoby, wpisując do nowego urządzenia również tą frazę. Trzy w zestawie, ale to w tym momencie tutaj nie ma znaczenia, ile tych sztuk jest. Recovery sheet, proszę zobaczcie, nie wiem, czy dobrze widać, tak, teraz fajnie widać. Recovery sheet. I to jest najważniejszy element, oprócz oczywiście samego urządzenia, ponieważ cokolwiek by się stało, czy zapomnicie frazę, czy też zgubicie urządzenie, to posiadając ten świstek papieru pozwoli Wam odzyskać wasze środki. Ok, ale przejdźmy dalej. Podłączmy pierwszy raz urządzenie, bo w dzisiejszym właśnie odcinku zaprezentuję Wam pierwsze uruchomienie i setup. Zaraz do Was wracam. Ok, jestem już z Wami z powrotem. Urządzenie właśnie podłączymy sobie pierwszy raz do komputera. Tak jest. Proszę bardzo. I już Ledger Nano S wita Was po włączeniu. Ok, jeśli chodzi o fizyczne użytkowanie, proszę zobaczcie, macie tutaj dwa fizyczne przyciski, lewo, prawo, dwa, jeśli będziecie chcieli zatwierdzić daną akcję. Przejdźmy dalej, w prawo sobie przesuńmy. Welcome to Ledger Nano. Press left or right, czyli nawiguj lewo, prawo, lewy, prawy przycisk. Przejdźmy dalej. Aby coś zatwierdzić, należy przycisnąć dwa przyciski w tym samym czasie. Przejdźmy dalej i rozpocznij całą zabawę tutaj, przechodząc do ledger.com, aby rozpocząć w ogóle konfigurację tego urządzenia. Ponieważ aby tutaj wszystko fajnie chodziło, również wymagana jest od Was pobranie sobie aplikacji Ledger Live, który pozwoli Wam między innymi instalować różne aplikacje, które pozwolą Wam przechowywać na przykład inne kryptowaluty niż powiedzmy te standardowe, klasyczne, tak, czyli na przykład BTC, tak? Ok, samo urządzenie w tym samym czasie może mieć zainstalowanych od 3 do 6 aplikacji. Wynika to z wielkości tych aplikacji. Model wyższy Ledger Nano X pozwala oczywiście przechowywać w tym samym czasie więcej aplikacji, ale w tym wypadku mówimy tutaj o urządzeniu Ledger Nano S.
które ma tego typu ograniczenia, tak? Co nie jest problemem, ponieważ pomimo tego, że macie na przykład odinstalujecie sobie aplikację dla Bitcoina, zainstalujecie sobie na przykład dla kryptowaluty Dash, to nie znaczy, że straciliście bitcoiny, tak? Po prostu jest miejsca tyle, żeby w jednym momencie tylko tyle aplikacji było zainstalowanych. Jeśli będziecie chcieli z powrotem wchodzić w interakcję w blockchainie Bitcoina, instalujecie sobie z powrotem tą aplikację i dalej macie dostęp do swoich kryptowalut. Ok, get started at ledger.com, czyli w tym momencie przejdziemy sobie do strony ledger.com. Zawsze oczywiście weryfikujcie poprawność pisania strony internetowej, czy też skąd kupujecie nawet sam Ledger Nano. Na pewno tutaj nie polecam żadnych portali, które z doświadczenia wiecie, że nie są najprzejrzystsze, tak? Że tam powiedzmy znajdą się jakieś sytuacje kontrowersyjne, tak? Zalecam tutaj kupowania tego typu urządzeń bezpośrednio od producentów, zalaminowane, bo jak dobrze wiecie, dzisiaj zrobić laminat czy też opakowanie to jest żaden kłopot, więc lepiej sobie tutaj zamawiać tego typu urządzenia z pewnego źródła. Ok, za chwilę do Was wracam, przejdę tylko do strony ledger.com i zaraz przejdziemy dalej do tej całej zabawy. Ok, przechodzimy do strony ledger.com, zakładka Get Started, zacznij używać swoje urządzenie. I tutaj w kilku krokach jest to wytłumaczone dokładnie, jak szybko zainstalować i uruchomić to urządzenie. W pierwszej kolejności oczywiście musicie sobie pobrać aplikację Ledger Live. Aplikacja, która oczywiście jest dostępna na różnych systemach. Ja pracuję oczywiście na Windowsie w tym momencie, ale również, jak widzicie, jest dostępna na Macu czy też na Linuxie. Ok, tak jak widzicie, ja już sobie pobrałem oprogramowanie, ale razem z Wami tutaj sobie je zainstaluję, aby krok po kroku przejść z Wami cały ten proces. Ok, aplikacja, jak widzicie, już jest zainstalowana na komputerze. Uruchom Ledger Live. Tak jest, czyli uruchomimy sobie. Ok, tak jak widzicie, oprogramowanie zostało już zainstalowane. Mamy urządzenie nasze w rękach i w tym momencie spróbujemy pierwszy raz uruchomić Nano S i docelowo, aby tam przesłać jakieś środki. Naciskamy sobie utwórz nowy portfel, który pozwoli Wam właśnie mieć dostęp do Waszych kluczy prywatnych, a w kolejności do Waszych środków. Oczywiście klucze prywatne są zapisywane na tym urządzeniu. Wszystkie transakcje tutaj będziecie walidować właśnie z poziomu tego sprzętowego portfela. Ok, zróbmy to.
Potrzebujecie oczywiście około 30 minut. Myślę, że troszkę szybciej nam to pójdzie. Oczywiście długopis, aby spisać właśnie frazę na karteczkach, które dostaliście razem tutaj z urządzeniem. Oczywiście tutaj rekomendują, aby wykonać tą czynność w samotności, aby tutaj nikt z Was nie był podglądany, że tak to powiem kolokwialnie. Ok, jesteśmy gotowi. Podłączamy nasze urządzenie. Podłączamy nasze urządzenie do komputera za pomocą kabla, który przyszedł razem w zestawie. Ja sobie tylko ekspozycję wyrównam. Ok, wszystko fajnie widać. Myślę, że jak najbardziej wszystko jest czytelne. Ok, podłączyliśmy urządzenie. Prosi nas tutaj, aby włączyć to urządzenie. Przechodzimy w prawą stronę. Oczywiście w lewo, jeśli chcecie, to oczywiście lewy przycisk, fizyczny przycisk, w prawo, w prawy. I tutaj press both buttons to validate. To jest taka krótka instrukcja, czyli jeśli chcecie zatwierdzić cokolwiek, naciskacie w tym samym czasie dwa przyciski. Ok, chcemy ustawić nowe urządzenie oczywiście, ale jak przejdziecie sobie dalej w prawą stronę, to zobaczycie, że możecie oczywiście przywrócić frazę i wtedy macie dostęp na przykład na innym urządzeniu, czy też, co jest fajne, jeśli stracicie to urządzenie i ktoś z Was, znaczy, przepraszam, nie ktoś z Was, ale na przykład osoba trzecia będzie próbowała się dostać do tych środków, to PIN, który nadacie, wpisany błędnie 3 razy z automatu to urządzenie zostanie zresetowane, powróci do ustawień domyślnych, czyli wyzerowane tak naprawdę i wtedy bierzecie taką właśnie frazę, 24-wyrazową frazę i tutaj będziecie mogli właśnie restore from recovery phrase, przywrócić dostęp do Waszych środków. Ale my dzisiaj chcemy sobie tutaj ustanowić nowe urządzenie. Potwierdzamy i w tym momencie wybieramy sobie kod PIN. OK, wybieramy kod PIN. Troszkę gubię ostrość, o, może tak będzie lepiej. Oczywiście, jeśli chcemy ustanowić PIN, lewy przycisk, schodzimy niżej, z cyframi tutaj wyżej i w tym momencie ustalmy sobie PIN na potrzeby tego programu jako 4 jedynki. Potwierdzamy. Kolejne urządzenie, kolejna cyfra, potwierdzamy. Nie wiem, czy tutaj dobrze to wszystko widać. Jedyneczka i ostatnia.
Potwierdzamy i tu widzicie, pojawił się ptaszek. Oczywiście tutaj możecie już to teraz zatwierdzić tymi tutaj moim pinem. Oczywiście nie rekomenduję, żeby to był pin 4, 4 jedynki, ale jak widzicie, możliwość macie jeszcze. Jeśli uważacie, że to jest za słaby pin, to możecie zrobić ośmiocyfrowy. Ja na potrzeby tego oczywiście filmu zatwierdzam, że to są 4 jedynki. Ok, i oczywiście potwierdzić musimy w kolejnym kroku ten sam PIN, no co właśnie w tym momencie zrobimy, czyli ponownie 4 jedynki. Raz. Tak jak widzicie, mamy już 4 jedynki powtórnie wpisane. Potwierdzamy. I najważniejszy, jeden z dwóch najważniejszych kroków, czyli za chwilę spiszemy naszą 12-wyrazową, przepraszam, 24-wyrazową, jeśli chodzi o to urządzenie, frazę. Ok. Musicie wziąć oczywiście w tym momencie długopis i tak jak widzicie, pierwsze nasze słowo violin, drugie, trzecie, czwarte i tak kolejne do 24. W tym momencie oczywiście ja na chwilę tutaj się rozłączę i spiszę te wyrazy, ponieważ jak widzicie, mam ręce zajęte. Za chwilę do Was wracam. Ok, jeśli chodzi o mnie, to już mam wszystkie wyrazy spisane. Teraz przejdźmy do kolejnego kroku. Teraz musimy zweryfikować, czy poprawnie spisaliśmy naszą frazę. To jest kluczowy moment tak naprawdę. Ok, czyli confirm your recovery phrase. Potwierdzam. Potwierdź pierwszy wyraz. Pierwszy wyraz to u mnie był violin, czyli szukamy violin, dwa przyciski, zatwierdzamy. Ok, i 24 słowo u mnie to jest penalty. Szukam tego słowa. Chwilę to oczywiście każdemu zajmie. I tak jak tutaj widzicie, te 24 wyrazy są jedynym waszym backupem, tak? Czyli te wyrazy naprawdę skopiujcie, schowajcie w kilku miejscach tę kopię tych wyrazów, aby tutaj mieć pewność, że wasze środki, które umieścicie na tym portfelu, są na pewno bezpieczne i zawsze i wszędzie będziecie mieli do nich dostęp, jeśli tylko będziecie mieli dostęp do swojej 24-wyrazowej frazy. Tak widzicie, urządzenie wasze jest już gotowe do pracy. Przechodzimy w prawo. Naciśnij dwa przyciski w tym samym czasie, aby przejść do waszego dashboardu. I w tym momencie konfiguracja urządzenia została już właśnie zakończona. W tym momencie, tak jak widzicie, macie tutaj, możecie wejść w opcję Settings, możecie zainstalować aplikację, co za chwilę zrobimy, tak? OK, next step.
To już wszystko tutaj zrobiliśmy. Zrobiliśmy te czterocyfrowy PIN. To mamy, zapisaliśmy recovery phrase. To mamy. Oczywiście karteczka zabezpieczona i schowana. Potwierdziliśmy recovery phrase. Ukryliśmy, tak jak właśnie Wam mówiłem. I mamy w tym momencie wziąć udział, proponuję wziąć udział w quizie. Ok, quiz zrobiony, kilka szybkich pytań było między innymi, gdzie są przetrzymywane klucze. Oczywiście klucze są przetrzymywane offline. Przechodzimy, check my nano. W tym momencie urządzenie zostaje sprawdzone, czy zostało wszystko poprawnie zrobione. Allow Ledger Manager. Oczywiście potwierdzamy kliknięciem dwóch przycisków naraz i wszystko zostało poprawnie tutaj zrobione. Nie jest to jakoś wielce skomplikowane, ale troszkę upierdliwe jest wybieranie tych wszystkich wyrazów. Każdy tutaj musi cierpliwie to przejść. Na pewno tutaj bezpieczeństwo każdego z Was, Waszych środków jest tutaj najważniejsze. I w tym momencie dodamy sobie nowe konto. Nowe konto. Naszym asetem tutaj do wyboru będzie na pewno w tym momencie Bitcoin. I taką aplikację też będziemy sobie chcieli tutaj zainstalować, tak? Otwieramy menadżera. I tak jak widzicie, tutaj ta aplikacja dla Bitcoina wersja 1.4.7. Instalujemy, bo właśnie to krypto będziemy chcieli mieć zainstalowane. Tą aplikację będziemy chcieli mieć zainstalowaną właśnie na naszym urządzeniu. Tak jak widzicie, właśnie ten proces się odbywa. I proszę bardzo, już nasza, tak jak widzicie, i na menadżerze Ledger Live, jak i również na urządzeniu fizycznym macie już tą aplikację zainstalowaną. Aby oczywiście dodać inną kryptowalutę, możecie tutaj drugą najbardziej popularną, dodamy sobie Ethereum, czyli Ether, instalujemy i za chwilę również ta aplikacja zostanie zainstalowana i będzie dostępna do przetrzymywania naszych krypto właśnie na urządzeniu portfelu sprzętowym. Tak jak mówiłem wcześniej, ale to powtórzę, jeśli zabraknie Wam miejsca na inne aplikacje, bo będziecie chcieli mieć inną krypto, czy też inny token, a tych tokenów naprawdę tutaj te urządzenie jest w stanie pomieścić bardzo wiele, znaczy samych aplikacji, to możecie spokojnie odinstalować sobie na przykład Ethereum, zainstalować sobie inną krypto, co nie będzie znaczyło, że straciliście dostęp do innych środków, tak? Po prostu będziecie mogli usunąć, żeby wchodzić w interakcję z innymi tutaj środkami. Jeśli sobie teraz popatrzycie, to tutaj mamy już dostęp do Ethereum, mamy dostęp do Bitcoina. Zainstaluj inną aplikację. Bardzo prosto, tak? Ok, tak jak widzicie, nasze aplikacje dla Bitcoina i dla Ethereum zostały już zainstalowane. Aby teraz przesłać jakiekolwiek środki na konto, na portfel Bitcoina, musimy dodać sobie konto. Dodamy sobie tutaj konto właśnie, tak jak widzicie, dla Bitcoina. Naciśnijmy Continue. Oczywiście, aby otworzyć aplikację, należy ją potwierdzić naciśnięciem w tym samym czasie obu fizycznych przycisków. Potwierdzamy to. Następuje sparowanie właśnie urządzenia i za chwilę będziemy mieli do wyboru, jakie konto chcemy utworzyć. Tak? Mam tutaj na myśli konto, czy to będzie portfel segwitowy, czy też native. Ja tutaj, ponieważ używam najczęściej portfeli segwitowych, też taki właśnie wybiorę. Nie wybieram tutaj native, który będzie tutaj na pewno przyszłościowym rozwiązaniem. W tym momencie za chwilę pokażę Wam się tutaj również portfel segwitowy, który sobie tutaj właśnie przypiszemy. Nasz portfel segwitowy już jest dodany i chcę tutaj otrzymać środki właśnie na ten portfel. Naciskamy urządzenie, że chcemy tutaj przesłać. Aby przesłać środki właśnie na ten portfel sprzętowy, należy właśnie skopiować ten portfel, ten adres publiczny portfela. Naciśniemy tutaj copy. Zostało skopiowane. Ja w tym celu, aby tutaj jakiekolwiek środki przesłać na ten portfel, przejdę właśnie w tym momencie do CudoMiner i za chwilę przelejemy tutaj środki. Ok, tak jak widzicie, jestem tutaj właśnie na jednym ze swoich interfejsów do kopania. Oczywiście platforma tutaj CudoMiner. Tak jak widzicie po wykresie tutaj, co tutaj zostało ukopane w ostatnim czasie. Używam tego do testowania tak naprawdę. Tak jak widzicie, tutaj skoki są ogromne, ponieważ zmieniam, sprawdzam, co tutaj można ciekawego wyciągnąć w ogóle, jeśli chodzi o mój sprzęt. I w tym czasie, tak jak sobie zobaczycie, można powiedzieć, że dosyć nieregularnie, jeśli chodzi o to urządzenie, ale tak jak widzicie, można powiedzieć, że przez ostatni miesiąc ukopało się coś tutaj z tych bitcoinów, z Satoshi tak naprawdę 362 tysiące Satoshi.
I ja będę chciał sobie właśnie teraz testowo przelać, właśnie żeby pokazać w ogóle, jak to zrobić, wykorzystując CudoMiner i Wasz portfel sprzętowy właśnie, aby pokazać Wam, jak przelać te środki. Przechodzimy do portfela. Tak jak widzicie, to są moje zasoby w Satoshi. Będę chciał wykonać transakcję, naciskamy tutaj przycisk wypłać środki. Wybieramy prędkość. Tak jak widzicie, mamy do wyboru w tym momencie trzy opcje, czyli trzy prędkości potwierdzenia transakcji. Tak, low 20 tysięcy, medium 26 i najwyższa opłata to 37 tysięcy Satoshi. Ja sobie w tym wypadku wybiorę 26. Wklejamy adres portfela sprzętowego. Tak jak pamiętacie, tutaj ten adres to jest Wasz publiczny adres dla tego urządzenia, czy też Wy będziecie mieli swój dla Waszego urządzenia. Wszystko się zgadza. Naciskamy wypłać środki. Czy na pewno chcesz wypłacić? Oczywiście tak, chcę. I wypłata środków została już zatwierdzona. Oczywiście teraz musimy poczekać, aby ta transakcja została zatwierdzona przez górników w sieci blockchain. Oczywiście chwilę to potrwa, ale tutaj musimy się chwilę uzbroić w cierpliwość. Jeszcze nawet nie spojrzałem, jak sieć jest aktualnie wydolna. Tak czy inaczej, czekamy już w tym momencie, aby te środki pojawiły się na portfelu sprzętowym. Wracam do Was za chwilę. Ok, w międzyczasie oczywiście możecie podejrzeć blockchain i zobaczyć w ogóle, jaka sytuacja z waszą transakcją. Widzicie, że tutaj czekamy właśnie na przesył. Trwało to, wykonaliśmy tą czynność około 3 minut temu. Tutaj inny podgląd blockchaina. Zaraz sobie zobaczymy. Tak, transakcja za chwilę pewnie będzie potwierdzona. Przejdźmy właśnie do menadżera Ledger Live. Ok, proszę, zobaczcie, tutaj już ta transakcja została potwierdzona. W tym momencie na właśnie portfel sprzętowy zostało przelane właśnie te 330 tysięcy satoshi o wartości aktualnie 166 dolarów. To jest wasze właśnie konto, proszę, można je podejrzeć. 336 tysięcy satoshi. Ok, tak jak widzicie, ta transakcja tutaj miała miejsce, zostało zatwierdzone. W blockchainie też ją już pewnie teraz będzie widać. Odświeżę sobie. Tak jest, jest już zatwierdzona. Poszło to bardzo sprawnie, bardzo szybko. Jak widać, dzisiaj sieć dosyć, dosyć wydolna jest, co nie zmienia faktu, że udało nam się tą czynność właśnie dokonać. Jeśli chodzi o sam interfejs samego Ledger Live, to tak jak dzisiaj większość platform, większość portfeli oferuje również kupno-sprzedaż kryptowalut, swapowanie, czyli wymiana jednych krypto na drugie. Oczywiście tutaj każdy z Was musi to sobie samemu zweryfikować. Pożyczanie środków, Oczywiście oprocentowanie gdzieś tutaj widzicie, czy też sobie jak sobie sami sprawdzicie. Moje konto tutaj zostało już właśnie utworzone. Tak jak mówię, portfel segwitowy, jest wpływ. Aktualna cena bitcoina to 49 400. Całkiem, całkiem, całkiem przyzwoita kwota. Tak czy inaczej. Jeśli Wam się podobał odcinek, zapraszam serdecznie do zostawiania pytań w komentarzach. Jakiekolwiek pytania odnośnie różnych portfeli, czy to papierowych, sprzętowych, software'owych, również nie krępujcie się i zostawiajcie pytania, postaram się Wam jak najlepiej i najszybciej odpowiedzieć. Jeśli Wam się content podobał, kciuki w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!